Witam Państwa serdecznie, nazywam się Shirei E. Stylizacja językowa jest jednym z najważniejszych środków stylistycznych przy tworzeniu zapadających odbiorcy w pamięć postaci oraz pewnego realizmu, który również pozytywnie wpływa na odbiór całości dzieła. I przykładów na prawdziwość tej tezy nie trzeba długo szukać. A mówię tu nie tylko o Henryku Sienkiewiczu i jego dziełach pisanych ku pokrzepieniu serc, czy o Władysławie Reymoncie i jego nagrodzonej Noblem powieści Chłopi. Mówię chociażby o Bartoszu Walaszku, który w swoich animacjach przedstawiał i przedstawia nie tylko niesamowite, fantastyczne historie i zapierające dech w piersiach wyczyny protagonistów, ale i całe żywe, oddychające uniwersa, składające się z miriady bohaterów trzecioplanowych oraz epizodycznych, z których każdy jest nie mniej charakterystyczny niż postacie główne, a to za sprawą między innymi bardzo umiejętnej stylizacji języka. Czym dokładnie jest stylizacja językowa? Jest to zabieg polegający na świadomym wprowadzeniu do wypowiedzi poszczególnych lub wszystkich bohaterów, pewnych elementów gwarowych lub środowiskowych oraz innych środków stylistycznych charakterystycznych dla danej epoki w przypadku powieści historycznej, danego regionu czy danej grupy społecznej. W przypadku dzieł współczesnych jest to również używanie poprzez bohaterów wykonujących dany zawód charakterystycznych dlań zwrotów i wyrażeń. Stylizacja środowiskowa, zrealizowana równie mistrzowsko co w Lalce Bolesława Prusa, występuje chociażby w powstającej od czerwca dwa tysiące trzynastego roku serii Blok Ekipa, opowiadającej przygody trójki dresiarzy z warszawskiego Grochowa. Występujące w niej postaci należą przede wszystkim do ubogiej ludności miejskiej zamieszkującej blokowiska i trudniącej się w najlepszym przypadku dorywczą pracą, często na czarno, zaś w najgorszym drobną przestępczością. Co za tym idzie, posługują się oni językiem potocznym, z licznym użyciem wulgaryzmów oraz zwrotów charakterystycznych dla środowisk blokerskich.
Jaki lamus konfident!
Ziomeczki.
Jednak najbardziej uwielbianą za swe barwne postacie serią Bartosza Walaszka pozostaje Kapitan Bomba, animowany serial science fiction emitowany w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Seria ta składa się ze stu sześćdziesięciu czterech odcinków oraz dwóch filmów pełnometrażowych. Na ich przestrzeni widzowie zapoznać się mogli z losami nie tylko tytułowego kapitana i jego drużyny, ale także innych żołnierzy Gwiezdnej Floty, sług złego sułtana kosmitów oraz, co najciekawsze, zwykłych cywilów, czy to ludzi, czy kosmitów, którzy po prostu starają się przeżyć w tej objętej wojną galaktyce. Czemu przypadkowych cywilów nazywam tu najciekawszymi? Z uwagi na ich różnorodność, a co za tym idzie różnorodność używanego przez nich języka. Wiadomo, że w serialu o żołnierzach będzie się pojawiać jakaś forma wojskowego żargonu i tak też się rzecz jasna dzieje.
Mniej oczywistym jest to, że mająca mniej niż cztery minuty czasu ekranowego postać, nie wpływająca tak naprawdę w żaden sposób na fabułę, posługiwać się będzie gwarą góralską.
Kruca fuks dość! Ile można wpierdolić oscypek? Ani to dobre, ani śwarna, jakie drogie je.
Jest to oczywiście przykład dialektyzacji, czyli stylizacji gwarowej. Przykładem moim zdaniem jeszcze ciekawszym niż Tomisław Apoloniusz Curuś Bachleda Farel, a moje zdanie jest tu poparte ilością memów oraz częstotliwością, z jaką postacie te są cytowane, są chociażby pojawiający się epizodycznie pracownicy fizyczni zajmujący się kładzeniem tynku albo wywozem nieczystości. Posługują się oni realistycznym i naturalnie brzmiącym językiem fachowym, który powoduje u widza szybkie przywiązanie do ich postaci, pomimo praktycznego braku jakiejkolwiek wiedzy o ich charakterze czy życiu poza pracą.
No ale przy karton gipsie masz ubytki na metrażu. Już wolę stracić ten centymetr mieszkania, ale ile szybciej pyk, pyk, pyk płytki jako tako i fajrant. Ty lepiej od razu powiedz, że ch... po gładzie robisz, a nie się tu płytami zasłaniasz. I kto to mówi? Majster, co wyschnięty gips siatką szlifuje. Już ch... z tymi przetartymi paskami, bo koło pasowe wyrobione. Ale pompa zatarta!
Jest to zaledwie kilka przykładów, a w całej serii gwarantuję, że można by ich znaleźć dziesiątki. Czy to w rozmowach przypadkowych szeregowców obydwu stron, czy w rozmowach zwykłych, przypadkowych rodzin. Wszędzie język jest odpowiedni do okoliczności. Wydaje mi się, iż to bezsprzecznie potwierdza prawdziwość mojej tezy. Zachęcam do poinformowania mnie w komentarzach, na jaki temat Państwo chętnie usłyszeliby moją wypowiedź. I dziękuję za uwagę.